O, jedziemy z pieskiem pociągiem tutaj, starodawnym. Tutaj jedziemy. O, jest. Zobaczcie, o, jest na zewnątrz. To jest Polsza. Jesteśmy w Polsce. Piesek się cieszy. Pociąg o taki P K P Intercity T L K. I tego. Zapłacili im za bilet. I tutaj zaraz zobaczymy. Zobaczymy zaraz tak. O.
Odrestaurowali stację.
Peron. Co będzie?
Mówię, że odrestaurowali stację trochę.
A, no. No tak, o.
Czerwone cegły było.
A, znaczy pokryli tym tynkiem, nie?
Tak.
Bo to niemiecka stacja jest.
Tak, to wszystkie kurwa niemieckie.
No, Paliaki ukradli, bo Stalin im dał.
Tak.
Nie? Po, w czterdziestym piątym albo trochę później. I okłamali, że to są te tereny odzyskane. Okłamali ich. A oni uwierzyli. O, jedzie, jedzie pociąg, jedzie. Jakie te, jakie... Tutaj widziałem w sąsiednim przedziale, jakie takie lalunie jadą, ale...
A, no małolaty.
Ale odpicowane, jakby, jakby tego, na, albo...
No. A która teraz nie opisywana?
<laughs> No, widać,
Teraz tylko rodzice prze, przejebane mają.
ale widać, że tatuś tam pieniążków pompuje ostro. No.
Sam nie je, kurwa. No tak, no co ty myślałeś?
No.
Tak to jest, pożyczki biorą, kurwa. Bo...
A teraz ja słyszałem, bo w tramwaju gadały takie dziewczyny, że, że tego, jak poznają, takie tam piętnastolatki, szesnastolatki, że jak poznają kochanka takiego starszego, nie?
No a ja.
Który, chwilę, to jak będzie starszego kochanka poznają, który im będzie sponsorował, to będą się z nim bzykać.
No a ja, no to o to chodzi, nie?
<laughs> Takie młode, takie, takie szlory.
A ja, no niektóre, niektóre to kurwa wyrośnięte są, nie?
No ale mówili, za kosmetyki, jak tam kupi im coś, dżinsy, kosmetyki, to normalnie pójdzie z nim yy, tego, się seksić.
No, nie mają skrupułów.
No, wiedzą, młode takie blazie wiedzą już tak sobie radzić w życiu.
Taka się, taka, no,
Że tam...
zawsze, tu, zawsze dupa była dupą.
<laughs> No mówi, mówi, że właśnie jak ojciec nie... No tam jedna mówi, że ojciec nie daje kieszonkowe, a ta druga ją poucza, a po co ci, że kieszonkowe sobie sponsora znajdź? No. No, dupę daj i będziesz miała pieniądze.
A ja.
<laughs> I tam...
Jeszcze, jeszcze ją poleci innym, nie?
<laughs> No. Jedną drugą, jedna drugą uczyła.
A później, później sobie taką za żonę weźmiesz.
Kurde, ja się z nim... No.
Ona więcej chuj miała w dupie niż włosów na głowie.
No tak. I one wtedy...
I ona wtedy powie, musisz płacić, a jak nie, to pójdę do innego. Nie?
Teraz nie ma skrupułów. Dziewczyny pierdzielą czapkę.
Co dziewczyny?
Mówię, pierdzielą czapkę, kurka baba.
Tak, tak. Już tam,
Jak jest, jak jest golas, to jest chuj.
no nie ma takich, co już tam siedzą po trzydzieści lat i przysięgę, że przysięgę złożyły.
A co?
Ona, ona przysięgę to na kartę kredytową składa. <laughs> Nie, a nie. O, krówki sfilmuję, jakie fajne króweczki. Tutaj, o, holenderski rodzaj, te brązowe. Tutaj gospodarstwo rolne.
Jeszcze trzymają.
Barany, jakieś owce tam, owca stała.
No, trzymają gdzie niegdzie jeszcze. Ci stari rolnicy, co młodzi jeszcze przyjęli, to coś tam trzymają. No tak tu nie ma co.
Teren równinny.
A.
No.
Teren, to teren zalewowy.
No. Ten nie, bo tu domy to nie, to tu nie może zalać ich. Zalewowy to tam, tam jest ten, tamten, o.
Tak. Ale to tak tu zalało, kurka, że nie tory. To, że tu drugi taki wał, nie?
No.
Pierwszy tam nad rzeką jest, nie? A ten drugi taki. Wał.